Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom Układu Sił, magazynu Układ Sił, również do zakupienia bieżący numer. Gra o Tajwan. Zapraszam serdecznie na układsił.pl, tam można zaopatrzyć się w drukowany magazyn. Również zachęcam do subskrypcji kanału. Dziękuję, że słuchają Państwo tych materiałów, są Państwo z nami dzisiaj. Jest z nami Krzysztof Zalewski z Instytutu Boyma. Kłaniam się nisko, Krzysztofie, bardzo mi miło.
Dzień dobry Tobie, dzień dobry Państwu, kłaniam się.
Tak, zastanawiałem się, bo oczywiście my rozmawiamy bardzo często o sytuacji w Indo-Pacyfiku, Azja-Pacyfik, ci główni gracze w tamtym rejonie świata współpracujący ze Stanami Zjednoczonymi, Koreańczycy, Japonia. Oczywiście mamy ostatnio też wizytę prezydenta Putina, Korei Północnej, kolejny pretekst, żeby rozmawiać o Indo-Pacyfiku, nie mówiąc już też o samej polityce Chin. Pojawia się jednak ten wątek, często w tych analizach, komentarzach, wątek australijski. Zastanawiam się, czy w jakiś sposób na przestrzeni ostatnich lat australijskich polityków coś przekonało albo skłoniło do jakiejś takiej dokładniejszej oceny, nazwijmy to konceptualizacji jakiegoś interesu narodowego Australii, która co prawda angażuje się w różne sojusze. Mamy oczywiście w tle również wątek powiązań z Chińczykami. Australia, która też nieco, mówiąc kolokwialnie, należy do tego szerokiego świata Zachodu, również biorąc pod uwagę relacje z Waszyngtonem. Australia taka trochę, nie chcę źle powiedzieć, ale Australia w rozkroku, która też ma świadomość tego porządku globalnego, jeszcze zdominowanego chyba przez Stany Zjednoczone, ale kiedy ma się takiego tutaj też sąsiada, jakim są Chiny, to chciałbym właśnie cię zapytać, czy ty w jakiś sposób widzisz wśród australijskich polityków, że jakaś idea tego interesu narodowego Australii się pojawiła? Co to znaczy?
Myślę, że dobrze pytasz o to, bo to są dwie bardzo ważne kategorie, to znaczy interes narodowy, który się opiera jak zawsze o dostarczenie bezpieczeństwa czy zapewnienie sobie bezpieczeństwa i rozwój. Tak, to pewnie są takie dwie najważniejsze kategorie, które definiują w jakiś sposób interes narodowy.
I rzeczywiście Australia przez swoją pozycję na mapie handlowej i na mapie bezpieczeństwa na świecie znajduje się w rozkroku. Bo bezpieczeństwo, mówiąc najogólniej, czerpie od Stanów Zjednoczonych, przynajmniej od II wojny światowej, natomiast bogactwo i wzrost tego bogactwa czerpie głównie z układów z Chinami. W zeszłym roku, żeby mniej więcej dać wyobrażenie o liczbach, to chyba było równowartość 216 miliardów dolarów wzajemnych obrotów handlowych między Chinami a Australią. Więc tutaj dla Australijczyków te dwa wektory rozwoju i bezpieczeństwa się rozjeżdżają. Na to zwracał na przykład taki teoretyk u nas popularny, zresztą wydany przez Układ Sił Matthew White. Do któregoś z poprzednich numerów, chyba już sprzed 2 czy 3 lat, serdecznie zapraszam, bo była bardzo ciekawa i długa z nim rozmowa na ten temat. Natomiast trzeba pamiętać, że ten sposób zdefiniowania interesu narodowego jest też związany z kulturą. I tutaj trzeba pamiętać o tym, że Australijczycy są narodem anglosaskim. Ciągle jeszcze w dużo większym stopniu niż na przykład sąsiedni Nowozelandczycy. Trzeba pamiętać o tym, że tutaj sobie przygotowałem statystyki, bo one są dla mnie tutaj punktem wyjścia. Prawie 60% uważa się za osoby pochodzenia europejskiego, a połowa z tych 60%, 33% to są ludzie uważający się za potomków Anglików. W związku z tym to ma oczywiście związek z taką bardzo jednorodną polityką imigracyjną do Australii jeszcze do lat 70., kiedy właściwie wyłącznie, co tu mówiąc, <laughs> dużo mówić, no biali byli faworyzowani przy polityce imigracyjnej. No ci ludzie oczywiście przywozili ze sobą pewne wyobrażenia na temat świata, na temat sojuszu, na temat tego, jakie jest ich miejsce w świecie, prawda? I to widać do tej pory, bo te elity, chociaż coraz bardziej różnorodne, jednak w większości są anglosaskie i wszyscy premierzy na przykład byli też takiego pochodzenia. To społeczeństwo się zmienia, zmienia się jego skład etniczny, natomiast na razie nic nie wskazuje na to, żeby miało to wpływ na zerwanie więzi z Stanami Zjednoczonymi. Wydaje mi się, że to jest coś, od czego powinniśmy się uczyć od Australii, to znaczy umiejętności zarządzania różnymi relacjami równoczesnego. Bo jeżeli pytamy o to, czy Australijczycy chcą rozwijać stosunki handlowe z Chinami, to prawie każdy z nich mówi, że tak, no bo to jest pierwsza albo druga gospodarka, pierwsza gospodarka Azji, a druga gospodarka świata. Natomiast nie znam głosów, które mówiłyby o tym, żeby zerwać stosunki między bezpieczeństwa między Ameryką a Chinami. Więc jakby jest konsensus, że trzeba tymi dwoma podstawowymi relacjami zarządzać. Natomiast kwestia, jakie proporcje tutaj dać i kto jest, i które interesy, czy bezpieczeństwo, czy rozwój powinno być priorytetowe, no tutaj już Australijczycy się różnią.
No mamy takie dosyć podobną sytuację, może będzie lekko naciągnięcie, ale pod uwagę pod kątem gospodarczym, też tego ważnego połączenia Polska-Australia i też takiej, to jednak no, nam brakuje jednak tego dywersyfikacji tych relacji. No, Australijczycy są tutaj chyba dobrym nauczycielem, jak to robić. Nie wiem, czy się zgodzisz.
No tak, ale tutaj można narysować paralele między związaniem interesu bezpieczeństwa do Stanami Zjednoczonymi jednak głównie, bo jednak dla całej Europy i szczególnie dla Polski Stany Zjednoczone są podstawowym tutaj gwarantem bezpieczeństwa. No, ze względu na słabość Europejczyków między innymi. A z drugiej strony nasze zakorzenienie jednak gospodarcze w Europie, prawda? I Australijczycy też mają innego partnera w dziedzinie bezpieczeństwa podstawowego i innego, jeżeli chodzi o gospodarkę. W związku z tym te paralele byłyby... Tutaj koniec jednak jest paraleli, bo Chiny są jednocześnie przez Australijczyków dość jednoznacznie postrzegane jako zagrożenie. 95% wedle ostatniego jednego z ostatnich sondaży uważa chińską aktywność militarną na akwenach wokół Australii, czy na północ od Australii bardziej, za zagrożenie dla ich bezpieczeństwa. I to jest 53% też, a więc niewiele więcej niż połowa, uważa, że Chiny są bardziej zagrożeniem dla Australii niż szansą rozwojową. Odwrotnego zdania z kolei jest 43%. W związku z tym mówię o tej zakorzenionej silnie w polityce zagranicznej w sondażach, dlatego że Australijczycy mają jednak, to jest kraj demokratyczny po pierwsze oczywiście, a po drugie mają taką specyfikę, że tam lider zmienia się co 3 lata często. To znaczy nie ma silnej władzy egzekutywy króla, który dalej jest w Londynie, prawda, głowa państwa. Szef rządu jest w Canberrze, ale co 3 lata może się zmienić, bo są wybory, a często się zmienia jeszcze częściej. W związku z tym ta australijska polityka jest dość podatna na wyborcze zmiany.
Pod wpływem w tej też no, opinii publicznej. I tutaj chciałbym zwrócić jeszcze na jedną rzeczywiście rzecz uwagę, że oczywiście Stany Zjednoczone są cały czas sojusznikiem i tutaj nikt nie ma wątpliwości. Natomiast jak głęboki ma być to sojusz, tutaj te wątpliwości są już poważne. Przypomnę Quad, dialog w dziedzinie bezpieczeństwa między Japonią i Australią, Indiami i Stanami Zjednoczonymi, zapoczątkowany gdzieś tam 15 lat temu, został przerwany na skutek właśnie obaw ówczesnego premiera Kevina Rudda z Partii Pracy, że ono nadwyręży stosunki z Chinami. Żeby bardziej skomplikować jeszcze tą opowieść, tenże Kevin Rudd, który był twarzą takiej bardzo prochińskiej polityki, więc tak najkrócej, teraz jest ambasadorem w Stanach Zjednoczonych.
Mhm. Ostatnie spotkanie pomiędzy władzami chińskimi a Australią. Jakie to było, jakie emocje towarzyszyły tym wizytom?
No właśnie, o emocjach trudno powiedzieć. Oczywiście obie strony starają się, żeby obrazki były jak najładniejsze, prawda? Żeby to była harmonia, żeby było sympatycznie. Na to polega dyplomacja, prawda? Że jeżeli już strony się spotykają, to nie ma też powodów, żeby były dla siebie niesympatyczne. Natomiast problem polegał na tym, że przez ostatnich 5 czy 6 lat Australia i Chiny były pogrążone, jeśli nie w wojnie handlowej. Ja bardzo nie lubię tego określenia, ponieważ wszędzie teraz widzimy wojnę. Więc powiedzmy sobie, że to był jednak silny konflikt handlowy, który ograniczył handel, ograniczył też inne stosunki. To od półtora roku tam mamy taki odwilż, który chyba teraz już się przekształca w trwałą wiosnę, bo rzeczywiście te wszystkie zablokowane przez taryfami i działaniami administracyjnymi towary z Australii mogą dalej płynąć do Chin. Takim symbolem ostatnim były wina, które wcześniej były obłożone chyba 200% cłem przez parę lat i prawie zupełnie znikły z chińskich stołów. Wróciły parę miesięcy temu. Ostatnim produktem są też homary, owoce morza, które są w Australii hodowane, trafiają na chińskie stoły. One też przez parę lat właściwie nie były wpuszczane do państwa środka, a teraz znowu tam wróciły. Mówię o tym dlatego, że handel jest oczywiście niesłychanie ważnym takim papierkiem lakmusowym tych relacji, tak? Bo wiadomo, że Chiny, wbrew temu, co one same o sobie twierdzą, bardzo często używają tego narzędzia handlowego wpuszczania na własny rynek albo zamykania swojego rynku jako swojego rodzaju kija bądź marchewki, w zależności od tego, czy jak relacje z danym krajem się układają.
Może to też relacje chińsko-australijskie są wynikową relacji Australii na przykład z krajami wyspiarskimi na Pacyfiku, może relacjami z Filipinami chociażby. Pod koniec marca strategiczne partnerstwo Filipiny-Australia również w obszarze tych zawirowań na Indo-Pacyfiku.
No ale to oczywiście mielibyśmy takie skojarzenie, że skoro Chińczycy i Australijczycy handlują, to Australijczycy powinni być mniej asertywni w kwestii bezpieczeństwa, tak? Że to jest jakiś trade-off, że to jest jakaś wymiana. Właśnie tego nie ma. I to jest zaskakujące dla mnie, jako analityka, bo spodziewałem się, że po takim bardzo mocnym postawieniu sprawy przez Chiny, że skoro jesteście tak blisko Stanów Zjednoczonych, to teraz pożałujecie, to mimo tego, że Australia właśnie coraz bardziej angażuje się w takie układy bezpieczeństwa, a to w Quad, a to w AUKUS. Pamiętajmy z kolei Wielka Brytania i Ameryka dostarczają łodzie o napędzie nuklearnym, tak, podwodne, które no, oczywistym tutaj w kontekście chińskim, to mimo tego, że to robią tak, powiedziałbym, bardzo, bardzo wbrew temu, co byłoby oczekiwaniem chińskim, to jednak Chińczycy stwierdzili, że nie mogą sobie pozwolić na to, żeby zupełnie odepchnąć od siebie Australię. Ze względów strategicznych, ale też ze względów no, po prostu surowcowych. To trochę musimy pamiętać o tym, że są takie, mimo bogactwa całego naszego świata, są takie strategiczne surowce, które powodują, że nawet największe państwa muszą się liczyć z ich dostawcami. Szczególnie chodzi o rudę żelaza. Okazuje się, że Australia jest najlepszym, bo najbardziej stabilnym dostawcą. Na przykład Brazylia czy inne państwa afrykańskie oczywiście chciałyby wejść na rynek chiński, też tam dostarczają surowiec, ale a to się zdarzy powódź, która jedną albo drugą, albo trzecią kopalnię w Australii zamknie, a to z kolei w Afryce są trudności innego rodzaju i Australia jest takim bardzo sprawdzonym partnerem, prawda? Do tej pory też Australia wysyłała w te pierwiastki ziem rzadkich, czyli te wszystkie pierwiastki, które nam są potrzebne do tego, żeby po prostu funkcjonować w nowoczesnym świecie, tak? No bo to są pierwiastki niezbędne w elektronice, w wojskowości, w energetyce, zwłaszcza odnawialnej.
które w Chinach są rafinowane, oczyszczane, ale często pochodzą z innych państw niż Chiny i na przykład też dużo jest z Australii. W związku z tym Chińczycy zapewne w tej swojej kalkulacji strategicznej zobaczyli, że Australia poprzez ich politykę z kolei takiej bardzo dużej presji stwierdzają, że będą te strategiczne dziedziny rozwijać z kimś innym. I tutaj to jest dla mnie świetny przykład na to, że państwo średniej wielkości, takie jak Australia, wykorzystując swoje atuty, może z Chinami rozmawiać jak równy z równym, albo przynajmniej asertywnie.
Mhm. Co do relacji szeroko pojętych z krajami ASEAN, jak to wygląda w kontekście Australii?
I to jest...
Był nawet szczyt ASEAN-Australia chyba, tak? W marcu.
Tak, ale to jest ciekawe, bo to jest drugi, taki trzeci element, bo tutaj mówiliśmy dużo o Stanach Zjednoczonych, o Chinach, ale skupmy się na ASEANie też na chwilkę i na tym, co już wspomniałeś słusznie, na Wyspach Pacyfiku. Jest taki też format spotkania Wysp Pacyfiku, on jest co kilka lat robiony, kilka lat przynajmniej przyjeżdża na niego premier Australii. Tutaj trzeba zwrócić uwagę, że znaczenie bliskiego sąsiedztwa, a więc na północy Australii, widać to na mapie za tobą, państw ASEANu, w miarę blisko, rośnie. I to z różnych powodów. Jeżeli chodzi o ASEAN, to głównie dlatego, że Australia stała się jednym z motorów integracji handlowej całej Azji. Przypomnijmy dwa układy handlowe. Jeżeli już mówimy o układzie sił, to zbyt często chyba myślimy tylko o układzie wojskowym, a układ handlowy jest w obecnych czasach przynajmniej równie ważny. Mamy dwa układy handlowe niezmiernie ważne dla Australii. Jeden to jest RCEP, czyli Regionalne Partnerstwo Ekonomiczne, które łączy kraje ASEANu, 10 państw ASEANu, z pięcioma ich największymi partnerami handlowymi, czyli Australią, Nową Zelandią, Koreą, Japonią i Chinami właśnie. Więc to jest jedna taka duża strefa wolnego handlu, niezbyt głęboka, to znaczy dużo tam usług jest, właściwie są w całości wyłączone. Jeżeli chodzi o produkty, tam też różne są inne blokady, no ale ta strefa istnieje i prawdopodobnie będzie się rozwijać. A drugą taką układem handlowym, który dla Australii jest jeszcze może ważniejszy, to jest tak zwany CPTPP, czyli to Transpacyficzne Partnerstwo Handlowe, które chciał podpisać Obama jeszcze w 2015-2016 roku. Zmieniła się polityka handlowa Stanów Zjednoczonych, taki wielki pivot antywolnohandlowy amerykański i w końcu z tego partnerstwa Stany Zjednoczone wyszły. I to właśnie Australia i Nowa Zelandia i Japonia w tym czasie dokończyły negocjacje wspólnym wysiłkiem i Sprawiły, że te parę państw, paręnaście państw po obu stronach Pacyfiku podpisały to porozumienie. To porozumienie jest głębokie dość, obejmuje częściowo usługi i jest dla Australii bardzo ważne. W związku z tym Australia jest bardzo silnie zakorzeniona też w tych układach handlowych regionalnych z państwami ASEAN chociażby. Teraz przejdźmy do tych państw Pacyfiku, bo tutaj one są rzeczywiście też kluczowe. Tutaj wchodzimy z kolei w taki inny, coraz częściej doceniany przez analityków obszar, jakim jest klimat i jego zmiany. Mianowicie w te wyspy, takie jak na przykład Tuvalu, być może wkrótce przestaną istnieć. Czy jako przynajmniej przestaną istnieć jako miejsce, które nadaje się do życia. W związku z tym one szukają, tak.
Zmiany klimatyczne, zgadza się.
One szukają dla siebie ewentualnie miejsca do takich przesiedleń. I Australijczycy chyba miesiąc temu podpisali z rządem Tuvalu układ, w którym chyba 1500 osób rocznie stamtąd będzie przesiedlanych do Australii, będzie mogło tam studiować i żyć. A no tak aż w końcu po iluś tam latach te populacja właściwie w całości będzie mogła przenieść się na kontynent. To jest smutne oczywiście, natomiast to jest dla wielu z tych państw szukanie tego rodzaju możliwości czy aliansów to jest jedna możliwość przetrwania narodu. W związku z tym to Australia tutaj też taką rolę pełni dla nich. Z drugiej strony, tutaj, przepraszam za szczegóły, ale tylko takie państwa jak Vanuatu czy Wyspy Salomona stwierdziły, że jest wspaniała szansa. Oto po raz pierwszy od końca II wojny światowej ktoś o nas zabiega. I wtedy Australijczycy muszą konkurować z Chińczykami z kolei o to, kto będzie dostawcą bezpieczeństwa, jeśli chodzi, nie twardego takiego nawet, w sensie policyjnym, chociaż też, ale kto będzie dostarczał pomoc humanitarną i pomoc w przypadku katastrof tym państwom, jak coś takiego się zdarzy. Bo no nie oszukujmy się, coraz częściej będzie tak, że sztormy, a huragany będą tak silne, że te wyspy nie będą mogły sobie radzić z usuwaniem skutków, no i będą liczyły na pomoc zewnętrzną. Oferując z kolei swoją przestrzeń, swoje porty, swoje lotniska po to, żeby takie państwa jak Stany Zjednoczone, Australia czy Chiny, czy Wielka Brytania stamtąd mogły operować. W związku z tym musimy spojrzeć na tą politykę australijską też poza takim binarnym określeniem się między Stanami Zjednoczonymi a Chinami i musimy też wejść analizując układ sił na pole takie, które dla strategów jest nieco mniej rozpoznane, jak na przykład zmiany klimatyczne.
Ale Australia ma czym przyciągać właśnie te mniejsze kraje, ma potencjał.
Ma potencjał chociażby po pierwsze know-how, tak? No, ktoś musi ćwiczyć choćby siły policyjne. To są skomplikowane rzeczy, ale no, jest jednak tak, że w tych społecznościach, które na wyspach liczą często kilkadziesiąt albo kilkaset tysięcy ludzi, no w momencie, kiedy w każdym społeczeństwie, kiedy wybucha kryzys, na przykład powódź, tajfun, cokolwiek, no zwrotnie to się przekłada na obniżenie bezpieczeństwa publicznego. Tak? I w tym momencie australijska policja, czy wojsko, czy siły, które są wytrenowane przez Australijczyków, jest na wagę złota. Prawda? To jest coś, co jakby zapewnia też stabilizację tego państwa. No i przyciągają oczywiście też pieniędzmi. Znaczy, wiele z tych państw dostaje granty na różne projekty, czy to klimatyczne, czy to w dziedzinie bezpieczeństwa, czy to ekonomiczne. I oczywiście te pieniądze też różne oferuje Pekin i Stany Zjednoczone, ale jak wiadomo, z punktu widzenia tych małych państw zarządzanie długiem, zarządzanie relacjami też jest super trudną kombinacją, w której nie warto się uzależniać zbytnio od jednego partnera.
Podpowiedz mi, czy w tej rozmowie również naszej dotyczącej też przyszłości i tego, jak to wygląda obecnie, ważne jest to, żebyśmy brali pod uwagę mniejszości w Australii, kwestię migracji do Australii.
Tak, chociaż ta migracja jest kolejną przyczyną sporu. To znaczy Australia ma niesłychanie restrykcyjną politykę migracyjną i to też często dotyczy własnych obywateli. Nie wiem, czy to jest dla wszystkich oczywiste, ale w pewnym momencie, kiedy były te najostrzejsze lockdowny pandemiczne, nawet australijscy obywatele nie mogli wrócić przez kilkanaście miesięcy do państwa swojego. Po prostu nie wpuszczono nikogo. Także ta migracja nawet w sensie przemieszczania się ludzi jest tam silnie ograniczona. Australijczycy na przykład jeśli chodzi o rząd, jeżeli chodzi o za uchodźców i programy azylowe, przez wiele lat wykorzystywali niektóre wyspy do tego, żeby tam przetrzymywać osoby starające się o azyl albo przypływające na jakichś łodziach z głównie państw ASEAN. W związku z tym migracja jest dla tamtejszej polityki niemal tak trującym tematem jak w Europie.
Natomiast rzeczywiście z drugiej strony jednym z największych sektorów eksportu, i to tak oni formułują, tak ja tutaj mówię językiem statystyk australijskich, jest edukacja. W związku z tym uchodźcom dziękujemy, staramy się sprowadzić wykształcone kadry. I to jest głównie powodem zmian etnicznych czy struktury społeczeństwa, bo jak spojrzymy na mapę, no to widzimy, że ci ludzie wykształceni oczywiście dalej przypływają z Europy i ze Stanów Zjednoczonych, ale coraz częściej także z krajów Azji Południowo-Wschodniej, Chin i Indii. I myślę, że to ocieplenie relacji na linii Nowe Delhi, Canberra jest tak nie tylko związane z rozważaniami strategicznymi, to też, ale także z coraz większym wpływem mniejszości indyjskiej, czy właściwie Australijczyków pochodzenia indyjskiego na tamtejsze sprawy publiczne.
Wiem, że teraz chyba dyskusja trwa na temat rynku nieruchomości i też cen na rynku nieruchomości w kontekście wynajmu.
Tak.
Tak, jak sobie z tym poradzą?
To oczywiście związane z migracją dość bezpośrednio, ale nie tylko z migracją. Oczywiście Australia dalej jest ważnym celem dla ludzi, zwłaszcza wysoko wykształconych, mówiących po angielsku. Tak? Natomiast i to w tym sensie nowi przybysze do Australii podnoszą ceny, zwłaszcza w dużych aglomeracjach. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że to też ma związek z polityką liberalną bardzo Banku Centralnego, który zwalczając inflację podnosi stopy procentowe albo utrzymuje je na wysokim poziomie, co powoduje, że przy niewielkich wahaniach cen na rynku nieruchomości, jeśli chodzi o ich kupno, no każda rata, jak wiemy z własnego doświadczenia wielu z nas, powoduje, że te raty miesięczne są bardzo wysokie i przez to mało dostępne. To z kolei powoduje, że mamy coraz więcej osób na rynku wynajmu i te ceny wynajmu też utrzymują się na wysokim poziomie.
Jeszcze na zakończenie dosłownie, czy trwa również dyskusja, jeżeli chodzi o właśnie spojrzenie dotyczące bezpieczeństwa, jak się zbroić, jakie programy wdrażać. Też chwilę, dosłownie parę zdań na temat tego potencjału Australii.
Wiadomo, jak się bronić i do czego. To znaczy Australia tutaj przechodzi podobną ewolucję myślenia jak Europejczycy. Do tej pory skoncentrowała się na projekcji bezpieczeństwa, projekcji siły w różnych oddalonych przestrzeniach, takich jak Afganistan czy Irak, wspierając koalicje zachodnie tam obecne.
oraz na zagrożeniu terrorystycznym i jego zwalczaniu. Teraz do tych ciągle istotnych wyzwań, zwłaszcza związanych z terroryzmem, dochodzi kwestia obrony bezpośredniego sąsiedztwa Australii. No i dlatego w zeszłym roku przyjęto nową doktrynę, w ramach której właśnie to odstraszanie jest jednym z najbardziej aktualnych priorytetów. Więc trzeba było zmienić też trochę sposób myślenia o siłach zbrojnych. Stąd Australijczycy stawiają na drony, które mogą operować nad morzem, stawiają na rozbudowę baterii brzegowych, rakietowych, które mogłyby projektować siłę na akweny z lądu, tak żeby podejście do australijskiego kontynentu było trudne albo niemożliwe, oraz na to, żeby przerywać ewentualnemu napastnikowi zaopatrzenie poprzez działalność łodzi podwodnych. Stąd konieczność budowy łodzi podwodnych o napędzie atomowym. Podkreślam, że to są łodzie o napędzie atomowym, a nie zawierające głowice atomowe, ponieważ już Rosja i Chiny w taki sposób kierowały dyskusją, że właściwie część ludzi z globalnego południa zwłaszcza jest pewna, że Australia będzie miała bombę atomową, którą będzie mogła z tych łodzi wystrzeliwać, a to jest nieprawda. Natomiast chodzi o łodzie podwodne, które mogą operować na dużych dystansach i właśnie zwalczać cele jeszcze na parę tysięcy kilometrów czy mil morskich od wybrzeża Australii.
I tym, drodzy Państwo, zakończymy. Zachęcam do tego, żeby czytać Układ Sił, tam również o Indo-Pacyfiku. Krzysztof Zalewski dzisiaj był z nami. Kłaniam się nisko, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo Tobie, dziękuję bardzo Państwu. Do usłyszenia i do zobaczenia.